Siemaneczko, Atnazo z tej strony i pokażę wam dzisiaj, jak wygląda wymiana Soul Orbów na Infernal Bolty u spoconego Cyklopa. Oczywiście zamieszczę wam link do questa. Quest jest ogólnie prościutki. Jak ktoś ma pieniążki, to nie ma problemu go zrobić, bo wystarczy kupić na markecie Bast Skirty, o, taką oto sukieneczkę. U mnie na serwerze jest to po 110k za sztukę, czyli no wyjdzie was to jakieś 280, no z 400k byście się zamknęli, jakbyście kupili po cenie rynkowej. Zawsze jest możliwość pójścia na takie potworki, na Voodoo. Venom Sniper bodajże to się nazywa, bo tylko z nich dropi. Potrzebujecie 3 takie sztuki, no i tyle. No i co, jak już macie na przykład te 3 sztuki, klikacie sobie kosą, potrzebujecie taką oto kosę, Scythe to się nazywa. Potem potrzebujecie oczywiście łopaty, może być to shower, light shower, whatever. No i lecicie tutaj tą drogą przez te rotwormy. Używacie sobie linę kilka razy. I po wykonaniu questa, quest będziecie mieli ogólnie w opisie. W opisie pod filmikiem. On jest bardzo króciutki, bo trzeba tylko mu oddać te sukienki. Piszemy hi, soul orb, yes. No i hop nam wymienia wszystkie soul orby, jakie mamy przy sobie, na infernal bolty. I teraz ciekawa rzecz, bo jeśli mamy szczęście, a czasami się zdarzy, że mam takie szczęście, to zamiast wymienić nam jednego soul orba na 3 infernal bolty, to wymieni nam jednego soul orba na 6 infernal boltów. Czyli załóżmy, wymieniacie na przykład 1000 orbów, to zamiast dostać 3000 infernali, dostajecie 6000, bo to nie jest tak, że część wam wymieni po 3 infernale, a część po 6, tylko po prostu całego staka wam wymienia. Także pokażę wam teraz taką taktykę, tylko nie wiem, czy miał wystarczającą ilość ogólnie soul orbów, żeby to zaprezentować, ale w każdym bądź razie powinno to mniej więcej wyglądać tak, że depozytuję wszystkie moje infernal bolty, jakie mam. Co nie? O, zjeżdżamy z kapa. I biorę sobie soul orby, które już wcześniej miałem kupione na markecie. Możecie na przykład brać 100, potem 200, potem 400, potem 800 i tak dalej, tylko to jest dużo biegania.
Ogólnie proponuję wziąć na przykład po 700 sobie latać na przykład. Akurat tyle to miał kapa, jakbym wymienił po trójce, a jakby mi wymienił ogólnie po tym, po szóste, no to po prostu na dwa razy bym musiał lecieć, nie? W zależności od tego, jaki macie tam level, może się uda pokazać, tylko czekajcie, bo tu no w sumie whatever, <clears throat> bo tu akurat boltów trochę nie zostało, których nie zauważyłem. Piszemy załóż his, soul, orb, yes. No i on teraz nam dał pod ziemię. Oczywiście to nie dlatego, że dał nam po 6, tylko dlatego, że ja po prostu tych boltów wszystkich nie wyrzuciłem, ale pójdziemy jeszcze raz, może się uda razy 6 zgarnąć tym razem. To by było naprawdę fajnie wam pokazać, jak to działa, ale ogólnie jakby dał mi razy 6, a nie razy 3, to miałbym dwa razy tyle po prostu na ziemi, no. Tak w skrócie, nie? <laughs> Także co, lecimy jeszcze raz za chwilę. Trochę tych boltów jest, jak widzicie. Ponad backpacka idzie na strzała wymienić. No i teraz mamy 2000 kapa. Bierzemy jeszcze raz moje wszystkie orby, jakie mam. A to już jest końcówka. Może teraz się uda, kto wie. Gdzieś miałem ich więcej. Przynajmniej tak mi się wydawało. Można zawsze przeszukać ogólnie sobie nasze depo. No właśnie. Zrobić retrieve items. I ostatni raz już tam idziemy. Może tym razem się poszczęści. Zobaczymy. W każdym razie, nawet jak się nie poszczęści, to jak sami widzieliście, soul orby maksymalnie chodzą po 60 golda, czyli jak przeliczyć to na 3 infernale, to wychodzi, że jeden infernal jest po 20 golda, czyli tyle samo co Prismatic Bolt, bo chyba tak to się nazywa. Mam nadzieję, że teraz się uda. No, nie udało się, co prawda. No ale mamy wymienione wszystkie moje soul orby na infernal bolty.
Jest naprawdę łatwo tutaj trafić. Kilka razy wam pokazałem właśnie tą drogę tutaj. Ze statku, z depo, jak chcecie. Większość osób, no wiadomo, no, w AB jest bardzo rzadko, jeżeli w ogóle. Dlatego wam pokazałem drogę z statku i drogę ogólnie z depo. Także dzięki za oglądanie. Link do questa będzie w opisie i do zobaczenia.